Siema wszystkim, to już 20 odcinek Polskiego Dniepra, w którym to Kaleka pisze jego historię. W sumie razem z wami, bo też jesteście tego świadkiem. Na koniec ostatniego filmu trochę narzekałem na to lakierowanie, bo w sumie sam nie wiedziałem, czego oczekuję. Tak czy siak dzięki za wszystkie komentarze. Fajnie to się czyta, tam niektórym odpowiedziałem. Tak czy siak, no nie, no źle to nie wygląda, znaczy się... Na pierwszy rzut myślałem, że będzie dużo gorzej, ale na żywo dużo lepiej. To jeszcze sobie teraz na miękkim przykryte będzie dokładnie się tam utwardzało, bo to jednak 21 godzin po tych 6 można to dotykać i sobie przestawiać. No tutaj jest ten pancergrau, tak, który miał być z początku jeszcze w półmacie, ale wyszło, że jest ten ciemny grafit. Tu niech sobie pod kocykiem leży, hops, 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 o, jest, jest, będzie, będzie. No to co, no, lakierujemy dalej. Na razie mniejsze takie elementy. No, tak więc zapraszam do oglądania, zobaczymy, co dalej nakręcę. Zaraz ustawiamy pistolet, tablica pamiątkowa będzie zaraz psiukana, żeby zobaczyć, jak to psiuka. No i dobra, no jakoś to idzie, no jakoś to idzie, no. Jeszcze trochę mi zostało tych rzeczy, przynajmniej tu wózek i tam jeden błotnik do zmatowienia, razem w sumie z ramami, więc no ale dobra, na razie te mniejsze elementy, żeby łatwiej było je składować, niech sobie one dokładnie wyschną. No, a całą resztę zapraszam do oglądania. No, jak przynudzam, to wiadomo, że na półtora to jakoś można pewnie obejrzeć, nie? No. No nic, no to let's go Coco Jumbo i tak dalej. Kurwa, te wszystko zapylone to tragedia. Podłoga też. No. Fajnie się bawisz, fajnie. Dobra. O, buzię widzę w tym lampu. Ale ja nie widzę, bo jest skórka pomarańczy lekka. Ale to i tak będzie git. Ja wiem, ja wiem. Dobra, tam nie, no ładnie tam wyszło te, tam co wcześniej pokazywałem. Tam skitrane, więc to też raczej dobrze wyjdzie. Ważne, żeby to od spodu jest, to i tak jest do góry nogyma, to I don't give a shit. Tu jest też pomalowane, też coś tam psiuknąłem. No, coraz lepiej mi to idzie. Już trochę mniej więcej wiem, jak to psiukać. Tutaj w środku niedomalowane miejscami, to tyle, to tam nic nie szkodzi. Ważniejsze jest na zewnątrz akurat. W tym przypadku tutaj półka od kierownicy, tutaj te odciągi od wózka, wzmocnienie, chorągiewki.
No i lampu, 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 lampu. Kurde, żeby tu nic nie trącił. W środku też lekko tam pryśnięte. No jak zwykle na światłem tak operuję. Znaczy, jakbym wziął latarkę, to by było lepiej. No ale ten. Jest, jest. Kurwa, no szkoda, że to właśnie na tym, na telefonie, czy jak będziecie oglądać, to wygląda to tak, jakby było całe czarne, a nie jest. No dobra, niech se schnie. I jedziemy dalej. No i tak jak widać, część już pomalowana. Nic specjalnego. No i jest i błotnik. Błotnik od wózka. Nie, tu też jest tragedia. <clears throat> Nie wiem, od czego to zależy. Znaczy ja wiem, ale zaraz o tym. No i tu są ostatnie rzeczy. No tak jak widać, została mi do dokończenia, do szlifowania, znaczy do zmatowienia w zasadzie. No przód tam trochę bardziej wygładzę. Gondola. Będziemy sobie malować zaraz ramę wózka z wahaczem. No i jak widać, jest zawieszona i rama, która została wczoraj pomalowana razem z jej wahaczem. No i zbiornik. No i tak jak chwilę wcześniej mówiłem, no gdzieniegdzie, nie no widać tutaj takie coś, to tam na ramie to pół biedy. Ale na przykład tutaj dużo lepiej się rozlało. W sensie, no i operator chuj, to wiadomo, tutaj też ładnie jakoś wyszło, tu też. Operator chuj, ale no już nie będę już tam zwalał cały czas na ten pistolet i ten kompresor, no ale sami wiecie, nie? Niestety, no, jak ja widzę, jak inni lakierują, znaczy się tam jak na jakichś filmach, kurwa panie, to ja robię jak murzyn. Nawet mam podłogę jak u murzynów, nie? <laughs> No kurwa macie, tego nie domyję. No, świetnie. Tam widać, no mniej więcej, tak? No jest zapylone. Ale no tu... A to jeszcze została mi ta gondola i ten. Ale dobrze, lakier już... Weźmy sobie tak paznokietkiem sobie sprawdzimy, brudnym. Jeszcze musi ten, jeszcze jest.
No, no big deal, wiadomo, bo to akurat on potrzebuje 21 godzin w 20 stopniach. No w garażu może było z 18 albo i 20, no ale tak czy siak nie minęło tych 20 godzin, ale to i tak ja to wystawiam na słońce, niech się tam piecze. Trochę wypieka, pogoda jeszcze w miarę taka sprzyjająca. No niestety no ten poliuretan długo schnie, no to jest jego taki minus w zasadzie. Wiecie, jakbym miał tą lampę, no to wiadomo, tam było krócej. No i zbiornik, no zbiornik czy wyszedł, czy nie wyszedł, no jest taka, to samo, to też ta mora i też nie w każdym miejscu, no tu jest luksus, nie? Ale tu już zaraz widać, że no operator dziad, nie? No to też ewidentnie, no ale to tu na miarę tak wyszło, ale tu już nie, no będzie to trzeba prawdopodobnie sobie te większe rzeczy, możliwe, że zeszlifuję i sobie to fajnie, o, tu już zbiornik już wcześniej był malowany, to już jest twardzioszka, więc to jeszcze sobie tam schnie, bo jeszcze takie miękkawe. Tu już jest ten luksus, więc tak to było. No. Zbiornik jak zbiornik, zaraz tu muszę trochę porządek sobie zrobić, bo nie przyjadę. No i to tyle, no jeszcze może pokażę gondolę. Albo i nie, albo skrócę ten odcinek i wrzucę wcześniej. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Więc no mówię. Czarny chleb, czarna kawa, czarna podłoga, no. Dobrze jest. No i dobra, no. Jest powieszone. No będziemy odtłuszczać i mieszać farbki i będziemy psiukać. Tam jak widać w oddali jest wypiekanie, tam sobie jeszcze gondolę wystawiłem. W sumie nawet w takim tym zestawieniu, czyli leżanka, gondola, no pasami można by było spiąć i Coco Jumbo z góry, nie? No takie fantazje. No dobra, tam się ładnie wypieka, tu mam powieszone. Podłoga, no tragedia. Ale to już mówiłem, to już wiecie. Tutaj też z latarką muszę nieraz malować, bo wiecie, ogólnie jest ten jasny podkład, nie? To wam tyle powiem, że nie ma problemu i jest, bo nie ma tylko dlatego, że jednak ten poliuretan dobrze kryje. Wystarczy naprawdę jedna warstwa i to też nie jakoś szczególnie gruba. Ale z drugiej strony jednak ten, gdy gdzieś się trafi punkt, no bo się trafi, no nie ma opcji, znaczy gdzie, dobra, dokończę, gdzie się trafi punkt, który nie został domalowany, dajmy na to tutaj gdzieś, nie? No to ten biały podkład będzie jednak taki mocno widoczny, czy tam no nawet nie, że rzucający się w oczy, ale jednak widoczny, no na tle całego czarnego, powiedzmy, elementu, nie? Gdzie akurat te podkładówki, kurwa, no wszędzie wchodziło, nie? A tutaj jednak ten epoksyd, ten poliuretan, on taki jest jakby cięższy może w ten sposób i on taki nie jest może lotny, no nie wiem.
Nie jestem, kurwa, tym lakiernikiem, więc nie wypowiem się. Robię to, jak widzicie, no w warunkach no żałosnych, ale da się, na pewno dałoby się lepiej, nawet na tym sprzęcie. Wiadomo, doświadczenia brakuje, nie? I tutaj jeszcze taką wam pokażę tą rozpiskę tego poliuretanu. Tego jest, no to w zasadzie tu jest wszystko tego Novola. Zajebista firma, polecam. To nawet nie ma co polecać, Novol zajebisty. Novol może się zgłosić tam w komentarzach, mogą mi wysłać różne rzeczy. <laughs> I tak, <clears throat> do tego momentu, czyli zostało mi właśnie, tak jak mówiłem, rama, wózka i gondola. Zużyłem, tu mam, tak, tu jest 500 i 500, tak? Czyli tu masz 500, tu masz też 500, czyli litr. Litr, kurwa, na wszystko? No dobra, no to teraz na kolejną ramę znowu 300 ml. Ja akurat tutaj tego nie opisałem, tylko mi bardziej chodzi o to, ile ubyło, żebym po prostu wiedział. No to 300 jeszcze tutaj na ramę psiknę. 300 jeszcze, no kurwa nie wiem, czy ile pójdzie na gondolę. No gondolę to podwójnie jakoś pierdolę to na pewno. 300 i może 600. Czyli jeszcze litr pójdzie, czyli litr mi zostanie, tak? Bo jak litr zużyłem, ale są 3. Kurwa, ja coś źle maluję, znaczy nie wszystko robię na dwie warstwy, tylko tam, gdzie to wymagane jest, w sensie ciężko się maluje tak, żeby nie było zacieków, ale była niby ta gładka powierzchnia, ale mimo wszystko, no, ta warstwa jest na tyle gruba, bo tam sobie też trochę mierzyłem, że jednak to wszystko działa. I tu mam taką jeszcze ściągawkę, jakby ktoś tam kiedyś chciał. Ktoś może z potomnych, znaczy to i tak ci, co będą sobie remontować, to oni i tak będą wiedzieć lepiej. Bo tutaj szedł ten epoksyd cały. To jest epoksyd, czyli ta pierwszy. Tak, epoksyd. A nie. Czekaj, kurwa, co ty robisz, debilu? Rama. Aha, nie, dobrze, no epoksyd to jest wszystko. To jest podkład akrylowy. I tak, no bo tutaj wyszło 1600 z tego, czyli mamy pędzlem tam wzmocnienia. I to jest wszystko tak. To jest sam epoksyd, a tutaj te, jak tu mam 250 epoksydu, no to 250 utwardzacza, bo było 1 do 1, nie? Więc teoretycznie na bak i małe elementy poszło pół litra epoksydu, nie? I tam te, no dwie warstwy szły normalnie, no bo fajnie się tym malowało, to zajebisty ten epoksydzik. I z tego wyszła jeden zestaw tej puchy, czyli jedno to poszło i jedno to, nie?
Jeden taki zestawik, bo miałem dwa. Na gondolę środek, no tutaj 200, 250 podejrzewam, gondola z zewnątrz, czyli pół litra na środek i spód i pół litra ogólnie gotowego produktu poszło na zewnątrz. No i tam setkę jeszcze na poprawkę i do środka błotnika chyba. To jeszcze nie, aha, to chyba błotnik, ten bak, co ja mówię, sorry. Nie, bak? 80? No kurwa, coś pokićkałem, ale tutaj na pewno tu już jest, idzie ten podkład akrylowy, czyli 200 plus, tylko że tam było 1 do 5. 200 dajmy na to samego akrylu, plus tam, ja wiem, z 50 ml utwardzacza, plus tam kolejne 50 rozcieńczalnika. No coś ten desen, bo to tam akurat nie, w mililitrach nie było jakoś rozpisane, więc tak to ło. No to czekaj, masz tak 400, 600, kurwa, no to litr poszedł akrylu samego. A może kurwa tu już nie dopisałem, idiota. No dobra, no nieważne, no ogólnie, jeżeli ktoś będzie malował czy jakiś tym, no to tak czy siak pójdzie sobie na grupę i znajdzie te informacje, ale 3 litry to jest wystarczająco na taki motocykl z wózkiem bocznym. A, widzisz kurwa, ja jeszcze mam przecież 4 koła, idioto. Co za debil, jeszcze 4 koła mam, tak? No kurwa, no pimpek. No to zostawiamy. Tutaj co to jest kurwa? Lusterko. No to tego nie malujemy. Lampka jeszcze, tego progu nie malujemy. Amortyzatory, no to kurwa, no 3 litry. Czyli idealnie, no natomiast nie, no podkładu akrylowego mam, bo to już nie będę tam tych rzeczy typu, nie wiem, tego przecież nie będę epoksydem malował, nie? Tylko zwykły podkład pierdolny i ten poliuretan. Czy tam na przykład lampkę, nie? Czy może te amory? No kurwa, nie, to dobrze. No czyli 3 litry powinno starczyć idealnie. No ci, co pewnie tam się lepiej znają, no to może i nawet ten. Może i nawet mniej, nie? Tak jak chyba tam w poprzednich odcinkach może mówiłem. Zresztą nie pamiętam, bo to już tych odcinków szok, że 20 idzie, a tu jeszcze nie jest składane, no. No ale dobra, no to tak czy siak, no wiecie, no niedługo kończę malować, więc niech to se schnie w końcu w pizdu i będę mógł sobie na przykład amory rozebrać, bo tam mam ten niby zestaw, zobaczymy, czy nie popękane sprężyny, bo tutaj w jednym jest, w tym to będę musiał kupić. No i takie no pierdółki się porobi, tam będę musiał się dopytać, ile tego przewodu, ile przewodów kupić do instalacji.
Ile tych kabli może ktoś ma, znaczy pewnie po schemacie, ale w sensie na metry, nie? Tam na pewno te zapinki, bo ten przyrząd do zapinania to mam, więc nie ma problemu. Dobra, coś tu wam jeszcze pokazywać, bo to tak kręcę się, żeby ktoś sobie tam popatrzył na kafelki czy coś. No nie, no. No i dobra, chyba wszystko. Dobra, no to chuj, na tym odcinek kończymy. Dzięki tym wszystkim, którzy dotrwali do końca, wiadomo, nieraz są nudy, nieraz to już pewnie już część wyłączyła, bo to już kwiatek nie wie, co ma mówić. Tak więc dzięki serdeczne, trzymajcie się i do następnego. Niech te gondole, kurwa, już będzie pomalowane, już mam dość, bo to pierw, kurwa, miesiące czyszczenia, potem miesiące przygotowania, potem miesiące malowania, oby nie miesiące składania i tak dalej, nie? No ale trochę jeszcze jest, no koła, kurwa, ja pierdolę. Dobra, nie ma co panikować, do roboty, skończ nagrywać i go, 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 no. No, tak jak kto został do końca, ten jeszcze zobaczył sobie, że pomalowałem. Te 300 ml trochę było za dużo, chociaż dwie pełne takie warstwy akurat, bo to wiadomo, najbliżej ten, chyba najwięcej będzie się to. Chociaż nie, no wózek raczej będzie najbardziej taki podatny. Chociaż jest zakonserwowane, jest, może stać nawet na Syberii. Jako tako wyszło, czyli byle jak, jak zwykle. No i co? No i oficjalnie została jeszcze gondola, ale to 2 dni zajdzie, bo mówię, pierw spód i środek. Muszę odczekać, żebym mógł z powrotem na spód położyć i no i wtedy do łokoła. No, więc tak to ło. To niech se wisi, niech se schnie, to jutro ściągnę. Brzozy trochę też już nawiało, więc w ogóle też taki fart, no w sumie to rurki, więc miało gdzieś tam powiedzmy omsknąć się. Więc żadnego wtrącenia nie ma. O dziwo, że nawet tutaj tą bramę, co sobie pianką tak zabezpieczyłem, znaczy zabezpieczyłem, no pianką wypsiukałem, potem ją wykształtowałem. No to raczej to jest takie sypkie, nie? W sensie nie sypie się na głowę, ale wiecie, przy otwieraniu, zamykaniu, ale mimo to, czy nawet psiukając, no nie ma żadnych takich wytrąceń, wiecie, kurzu, coś tam, więc naprawdę, jak na warunki garażowe, to jest chyba jedyny plus, który powiedzmy mi się udał, nie? No dobra, ja tu sprzątam. W sumie, no nie wiem, <laughs> no tej podłogi no nie mogę, no. Raczej nie ten, ale dobra, wodę spuszczę z tego, z kompresora. Za gondolę się biorę na szlifowanie i tak to. Dobra, no to do następnego.